Dzień dobry, a może raczej buongiorno. Dzisiaj witamy się z wami z Neapolu. Wyszliśmy właśnie z terminala i czekamy teraz na autobus. Dokąd jedziemy? Zobaczycie wkrótce. Jeszcze w Polsce kupiliśmy bilety na autobus i byłem pewien, że wiem, gdzie jest przystanek. Miał być przed terminalem. Tam gdzieś zaczailiśmy, rozejrzeliśmy się i poszliśmy za miejscowymi, bo usłyszałem, że mówią tą nazwę tego autobusu. No i się okazało, że doszliśmy na dworzec autobusowy, tutaj w pobliżu lotniska, ale w zupełnie innym miejscu. No i teraz czekamy na godzinę odjazdu.
Także internet nie zawsze mówi do końca prawdę.
Wyjeżdżamy już z Neapolu i właśnie teraz mijamy Wezuwiusza. Załapaliśmy się jeszcze na piękny widok na Neapol i Zatokę Neapolitańską za tymi krzakami. Ilona się śmieje, bo ja mam szczęście, coś co nagrywam, to mi jakieś krzaczory wyskakują, ale teraz pięknie widać. Mamy nadzieję, że jak tutaj jesteśmy, to Wezuwiusz nie wybuchnie.
Abbiamo fatto prima notte a Castellammare.
Dotarliśmy do naszego wynajętego mieszkania i tak wygląda wejście.
A tak prezentuje się nasze mieszkanko w Sorrento. Ilona na dzień dobry rozpakowała ciasteczka, które tutaj właściciel naszykował dla nas.
Zostawił, możemy zjeść, możemy korzystać.
Tak jest. Idziemy dalej.
A ja się jeszcze chciałam powiedzieć, że zdziwiłam się, bo pan nam mierzył temperaturę.
A no właśnie, zapomniałem o tym.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> A my tak zaraz po podróży i tak mówię, kurczę.
Trochę zmarnowani, ale jest okej.
No. Paszportów nie sprawdzali, green passów, no ale temperaturę zmierzył.
Mhm.
Czy jesteśmy zdrowi. Tutaj mamy kącik kuchenny, w pełni wyposażony, nawet mamy ekspres, co prawda kapsułkowy, ale zawsze. Zlewozmywak, kibelek. Tutaj co mamy? Mamy Wi-Fi, mamy kapsułki
Też można korzystać.
i jest sypialnia. Generalnie na razie wszystko na plus. Na naszym stoliku pojawiła się nasza pierwsza włoska pizza. Ilona rozpakowuje nóż i widelec. Będziemy testować. Wygląda apetycznie. Już mi ślinka cieknie.
Spróbuję.
Próbuj. I?
Pycha.
Pycha?
Faktycznie jeszcze tak dobre nie jadłam.
A siedzimy sobie w pizzerni Da Franco przy ulicy. Po kolacji wyszliśmy jeszcze na zakupy. Zakupy już zostawione w naszym pokoju, a teraz idziemy na Stare Miasto. Jesteśmy akuratnie na głównym placu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda wszystko. A teraz, tak mi się wydaje, pójdziemy sobie tą uliczką aż tam daleko zobaczyć, co jest tam dalej. Skręciliśmy w jakąś uliczkę boczną i idziemy w kierunku morza. Ilona ogląda.
Kapelusze. Nie, idę zmierzyć kapelusz.
A, który ci się podoba? Co sądzicie? <laughs> Trochę ciemno jest. Obróć głowę. No, trudno mi ocenić.
Nie wiem, <laughs> chyba nie.
Okej.
Nie jestem przyzwyczajony do ciebie w kapeluszu. No ale kapelusz ładny. Po 8 euro. Tak nazywa się ten kościółek, w którym przed chwilą byliśmy. Idziemy już sobie trochę tą uliczką. Jesteśmy pod wrażeniem, naprawdę bardzo przyjemnie.
Tak. Ja chciałam powiedzieć, że właśnie jest bardzo przyjemnie i świetnie się spaceruje.
No i doszliśmy do samego morza. Pod nami port. Niewiele co prawda teraz widać, ale to na pewno pokażemy wam za dnia. 8 rano, my już jesteśmy po śniadaniu, zjedliśmy sobie w naszym mieszkanku. I teraz idziemy na autobus, bo mamy dzisiaj w planach zwiedzanie Positano, może Amalfi.
Ile nam się uda.
Zobaczymy, gdzie nam się uda dotrzeć. Wysiedliśmy już w Positano na przystanku bliżej tutaj morza. I z całego tego zamieszania nie zdążyliśmy wam nagrać akcji w Sorrento, bo doszliśmy na stację kolejową, bo też stamtąd startują autobusy. Widzieliśmy już autobus przygotowany do odjazdu. Szybko polecieliśmy kupić bilety. Mamy już dwa bilety i teraz taka informacja. Te dwa bilety są na cały dzień. Możemy dowolnie nimi jeździć tutaj po okolicy, więc być może pojedziemy dalej do Amalfi. Cena takiego biletu to 10 euro. Wysiedliśmy tutaj w Positano, idziemy się rozejrzeć. Jest wcześnie rano, w związku z tym słońce jeszcze jest przymglone. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
No i mamy nasze włoskie cappuccino. Ilona próbuje i jej mina mówi wszystko, a widoczek mamy po prostu niesamowity. I teraz takimi schodkami schodzimy w kierunku plaży i portu. Wypiliśmy już nasze cappuccino i doszliśmy na plażę. Niestety ta chmura, która nas tutaj prześladuje, jakoś nie chce się przepchnąć za górę. Positano wszędzie pełno jest takich sklepików z ceramiką i na każdej motywy cytryny. Wsiedliśmy na przystanku i czekamy na taki autobus, ale w drugą stronę. Jedziemy do Amalfi.
Stoimy sobie na przystanku. Wiecie, czego nie lubię? No nie lubię. Przyszliśmy na autobus na godzinę 11, bo tak miał odjeżdżać. Mamy godzinę 11:51. No i stoimy.
Może przyjedzie.
<laughs> Jednak ja to lubię, jak jest 11, to jest 11.
Czyli tak po niemiecku, nie po włosku. Godzina to godzina.
No jesteśmy stratni już godzinę w zwiedzaniu.
I udało się jednak, autobus dojechał. Jedziemy do Amalfi. A tak wygląda przejazd autobusem wąskimi uliczkami po drodze do Amalfi.
Wysiedliśmy z autobusu. Sama podróż bardzo przyjemna, poza tym, że trwała prawie godzinę. Odległość między miastami Positano i Amalfi jest nieduża, ale tyle zakrętów i serpentyn, korki, te przeciskania się autobusu między samochodami i to trwało. Wszędzie, gdzie tutaj idziemy, pełno jest straganów z cytrynami i jakimiś wyrobami z cytryn właśnie. Całe to wybrzeże słynie właśnie z wyrobów cytrynowych. Idziemy główną ulicą i przedzieramy się przez naprawdę tłumy. Tego się nie spodziewaliśmy. Ustawiliśmy się w kolejce, bo tutaj jest taka długa kolejka i będziemy jedli krewetki i ośmiorniczkę w takim rożku jak po lodach. Zobaczymy, jak to smakuje, bo wszyscy tutaj to jedzą. No i mamy nasz rożek. Zacznę testować od tej rybki. Taka rybeczka. Bardzo smaczna. Czuć wyraźnie rybę. Teraz spróbujemy tą kuleczkę. Obstawiam, że to jest jakiś ziemniak? Może nie. To na pewno nie jest ryba. To trochę pączkiem zachodzi. Znaleźliśmy właśnie takie wielkie cytryny. Pierwsze widzę. W porównaniu do Ilony dłoni to jest olbrzym.
8 euro za kilogram.
Aha. Ale cytryny naprawdę.
No.
No. Weszliśmy na główny plac. Zobaczcie, jak to jest ładnie. I ludzi też dużo. Wchodzimy na górę. Teraz pokażę wam widok na plac z góry. Czekamy za autobusem powrotnym do Sorrento i oczywiście nie mogło zabraknąć cappuccino i dodatkowo wjechało ciasteczko, zapomniałem nazwy, ale na pewno w środku jest coś z ricottą.
Ser ricotta.
Ale dobre. Smakuje jak biała czekolada.
O, to połowę mi zostaw.
Pyszne.
Siedzimy sobie tutaj w takiej zacisznej uliczce w Sorrento i siedzimy w restauracji, bo zgłodnieliśmy. Na nasz stół wjechało gnocchi alla Sorrento, czyli specjalność tego regionu.
Ja od razu spróbuję. Dobra.
A co to jest? Jakbyś opisała?
Jakbym opisała? Nasza kopytka. Tylko że w sosie pomidorowym i posypane parmezanem.
<laughs> W sosie pomidorowym i... Okej, dobra, to zaś ja też spróbuję. Dobra, a u mnie pojawiło się spaghetti z ośmiorniczką. Za chwilę spróbuję. Kolejny dzień zaczynamy od włoskiej kawy.
Wszyscy Włosi właśnie tutaj przychodzą, piją kawę i w drogę. Dobra.
Jeszcze ciasteczko może do tego i będzie typowe włoskie śniadanie. Główny plac Sorrento o 10 rano, przed południem. Dzisiaj nam słońce od rana świeci, więc zapowiada się super dzień.
Cappuccino wypite. Jestem już zadowolona, ale tak nie do końca, bo jeszcze rogalika nie zjadłam.
Rogalika z pistacjami.
<laughs> Dokładnie. A idziemy?
Tutaj głównym deptakiem i zaraz skręcimy w bok, żeby dojść na taki punkt widokowy i zobaczyć, jak wygląda Zatoka Neapolitańska z góry. Mam nadzieję, że będzie widać Wezuwiusza w całej okazałości.
W mieście Sorrento ulicami chodzi orkiestra i pięknie gra. Wszystkimi ulicami.
I oto przed nami Zatoka Neapolitańska. Tutaj jakby ktoś chciał, to może sobie wypożyczyć zapewne leżak i pochillować. A tam w tyle trochę przymglony widać Wezuwiusza. A tą uliczką dojdziemy do Marina Grande. Z tamtej uliczki do góry wyszliśmy. Tu jesteśmy na takim zakręcie i przed wami Marina Grande. To jedna z najstarszych części tego miasteczka. Ilona jest w kawowym raju. Na każdym narożniku próbuje kawę. Może znajdzie tą najlepszą.
Z pięknym widokiem.
Tak.
Najlepsza kawa z pięknym widokiem. Mamy godzinę 12, jak możecie słyszeć, pięknie dzwony dzwonią. Tak jak u nas na wsi w Boże Ciało.
Teraz przed nami główny port w Sorrento. Stąd odpływają statki między innymi na Capri. I teraz taką ścieżką schodzimy do portu. I jakby ktoś chciał poleżeć na tych leżakach, to też musi tutaj zejść. A teraz ścieżka zakręca i tutaj chowamy się, nie wiem, coś nadbudowane tu jest. Jakbyśmy do jakiejś jaskini wchodzili.
Startowaliśmy tam do góry i tutaj widać teraz tą ścieżkę, jak ona tutaj zawija. I tędy wyszliśmy. Jesteśmy na poziomie morza. Zeszliśmy na dół do portu i tutaj są stanowiska, gdzie odpływają statki na Capri, na Ischie i jeszcze jakieś inne miejsca. A z powrotem do miasta wchodzimy taką ścieżką po schodach. Jest co wchodzić. A dzisiaj na naszym stole pojawiła się focaccia z szynką parmeńską. Ilona już tutaj wyrywa się, żeby to zjeść.
Pizza była tutaj pyszna, ale focaccia fenomenalna. Teraz jeszcze chciałam powiedzieć, że jak będziecie w Sorrento, to zajrzyjcie do pizzerni Franco, a nie żebyśmy ją sami odkryli, bo polecił nam tą pizzernię właściciel, od którego wynajmujemy mieszkanie. Naprawdę warto.
Po naszej focacci zostało tyle. A pizzernia wygląda tak. Przyszliśmy na zachód słońca, ale niestety słońce schowało się za wzgórzem z lewej strony i nie ma efektu. Jest godzina 19, a my jesteśmy w Grand Marinie. Dzwony już słyszeliśmy o 12, zupełnie inaczej brzmiały, a teraz wieczorem też inaczej jakoś brzmią. Co tam wcinasz, Ilona?
Przepyszne spaghetti. Ja mam z kaparami i z oliwkami.
U mnie na talerzu jest spaghetti z tuńczykiem, a siedzimy w Grand Marinie nad samym brzegiem zatoki.
Zjedliśmy nasze spaghetti i teraz wracamy na górę, do miasta. Ostatnie spojrzenie na Wezuwiusza i zatokę. Byliśmy tutaj tylko przez weekend. Naładowaliśmy baterię i teraz możemy lecieć do domu, szykować się na kolejną podróż.